Widzicie tutaj ten ser? Słuchajcie, robię hot dogi, prawdziwe domowe, chamskie hot dogi, które uważam, że powinny być normalnie sprzedawane. Już Wam pokazuję tutaj. Czekamy, aż ser się roztopi. Tutaj przysmażamy sobie bułeczkę. Przede wszystkim bułeczka musi być maślana. Uzupełniamy naszego hot doga. Pekinka, paróweczka z rozpuszczonym serem. Cyk. Kurde, rozwala mi się trochę bułka. Ogórek kiszony, specjalna musztardka do hot dogów. Jeszcze dodam majonezu, ketchup. Tak się to prezentuje. Test smaku. Bułeczka maślana, chrupiąca, z zewnątrz, w środku mięciutka. Ser, to jest to. A jakby to moja mama powiedziała, to jest dziesięć na dziesięć, bo sama to robiłam. Mm, patrzcie się, widzicie tutaj ten ser? Bajka. Polecam, Malwina Nowak.